Cześć.
Cześć, witam Was w kolejnym odcinku.
Witamy.
Fajnie, że jesteście z nami. E, czytamy dalej Księgę Rut, jesteśmy w pierwszym rozdziale. Piotruś przeczyta dla nas fragmenty, które dzisiaj będziemy omawiać.
E, czytam od wersetu czternastego. Potem Orpa ucałowała teściową na pożegnanie. Rut jednak do niej przylgnęła. Spójrz, przekonywała Noemi, twoja szwagierka zawróciła do swojego ludu i do swojego Boga. Idź za nią i ty. Lecz Rut odpowiedziała, nie nalegaj na mnie, bym cię opuściła, abym zawróciła i nie szła za tobą. Dokądkolwiek pójdziesz ty, pójdę i ja. Gdzie ty osiądziesz, i ja osiądę. Twój lud będzie moim ludem, a twój Bóg moim Bogiem. Gdzie ty umrzesz, tam i ja umrę. I tam złożą mnie do grobu. Niech Pan postąpi ze mną choćby najsurowiej. Tylko śmierć oddzieli mnie od ciebie. Gdy Noemi zobaczyła, że Rut tak obstaje przy tym, aby iść razem z nią, przestała ją przekonywać.
Mm. Czyli mamy moment, gdzie jeszcze raz Noemi próbuje namówić swoje synowe, w sumie jedną z nich, żeby, żeby się rozdzieliły. To, co jest dla mnie ciekawe, to w ogóle też ten argument, którego używa. Zobacz, twoja szwagierka wróciła. Wróciła do swojego ludu i wróciła do swojego Boga, ale Rut jakby ma nie. I wydaje mi się, że czasem też my mówimy, ej, no bo ten albo tamten zrobił to albo tamto, a tutaj jednak widać to, że Rut ma przemyślaną tą decyzję i, i nie idzie za tym, co po prostu, bo ktoś też tam idzie, bo ktoś też tak robi, tylko ona podjęła jakąś decyzję i to jest ważna decyzja i też jeszcze o tym będziemy zaraz mówić.
Mm. Ale też dla mnie mega ważne jest to, przechodząc do osiemnastego wersetu, że Noemi, mimo że ma jakąś tam swoją, y, swój cel w tym, żeby przekonać synowe, żeby ostatecznie zostały y, w swojej ziemi, to jednak akceptuje.
Mhm.
Nie? Więc to jest też, y, mamy tą Noemi, jak pewnie słuchaliście nas wczoraj, a jako osobę, która też niejako mm, staje się mm, tutaj osobą odpowiedzialną za swoje synowe i prowadzi ich do jakichś konkretnych decyzji, zachęca do tego lub do tego, to jednak z szacunkiem przyjmuje ostatecznie decyzję Rut i to jest też dla mnie bardzo cenne.
Mhm. No i właśnie tu jest też to takie oddanie, taka uległość Rut, ale z, z jednej strony uległość, bo mówi yy, pójdę za tobą tam, gdzie ty pójdziesz, tam, gdzie osiądziesz, ja osiądę, twój lud będzie moim ludem, twój Bóg moim Bogiem, ale z drugiej strony mówi nie, nie zawrócę razem z tą Orpą, więc to jest taka mądra, mądre jakby poddanie, mądra uległość, że w tym, co jest ważne, co jest jakby najważniejsze, bo tak naprawdę Rut tutaj decyduje nie tylko o tym, czy pójdzie z Noemi, czy nie, ale też jakby składa takie wyznanie wiary, więc o tym, co jest najważniejsze, decyduje, że nie, zrobię tak i tak i jakby będę wierna temu Bogu, ale też właśnie przyjmuję to, co ty mówisz, przyjmuję tam, gdzie ty pójdziesz, ja pójdę, będę ci uległa jakby w tej kwestii, a w kwestii Boga ja chcę podążać za Jahwe jakby, nie?
Mhm. Ale cała ta koncepcja właśnie związana z podążaniem za kimś albo za poddaniem się też czyjejś woli jest dla mnie bardzo fajna, tym bardziej, że od razu pojawia mi się w głowie, nie wiem, skojarzenie z listem do Efezjan, kiedy jest też pokazana ta właściwa relacja w małżeństwie, prawda, że mm, mężczyzna powinien kochać swoją żonę najmocniej na świecie, jak tylko Chrystus kochał, i wtedy nie ma nic, nie wiem, zdrożnego albo dziwnego w sytuacji, w której, tak samo jak tutaj Rut podlega, chce podążać za, za Noemi, tak samo w liście do Efezjan nie ma w tym nic dziwnego, żeby wtedy kobieta poddała się mężowi, skoro on tylko to, czego pragnie, to to, aby swojej żonie, dla swojej żony tego, co najlepsze.
Mhm. Mhm. Mhm.
I mam tutaj właśnie u Rut dokładnie to samo.
Właśnie i to jest dla mnie takie ciekawe, bo tak jak już trochę wcześniej powiedziałeś, ale dla mnie to jest nawet takie jeszcze bardziej wyraźne, że ta Noemi w sumie przejmuje jakby trochę rolę mężczyzny w tym fragmencie i ona staje się tą właśnie głową, której uległa jest Rut.
Mhm.
I to, to jest takie trochę dziwne, nie? Jakby jak na to patrzę.
Ale, ale paradoksalnie ja mam wrażenie, że w Piśmie Świętym jest mnóstwo, że, mnóstwo sytuacji, w których e, jakiś tam, nie wiem, kulturowy, ludzki, przyjęty przez, przez nas ludzi jakiś porządek jest odwracany.
Mm.
Czy kwestia chociażby e, paradoksalnie, um, czy pierworodny syn ma otrzymać błogosławieństwo, czy jednak ten nie. I za każdym razem w historii Izraela jest, ten, jest na odwrót.
Mhm.
A plus to, co powiedziałaś, e, czy to zawsze, czy ten patriarchat, który był w, starym w, w starożytności zawsze był? No nie do końca. Właśnie tutaj widzimy Noemi, która przejmuje tą rolę. W Starym Testamencie, w Księdze Sędziów, nie wiem, czy pamiętacie, mieliśmy odcinek o, o, o Baraku i o i Deborze, w której mamy sytuację, w której no, mamy mężczyznę, który boi się podjąć swojej odpowiedzialności i to kobieta musi zrobić za niego to, co on powinien.
Mhm. Deborze. Mm. Mhm.
Więc to dla mnie jest to właśnie bardzo fajnie pokazane, że okej, mamy pewne, nie wiem, jakieś tam y, role, mamy pewne jakieś rzeczy do zrobienia, ale to nie jest zespawane ze sobą tak i tylko tak można, tylko tak można działać.
I jakby, że są właśnie pewne okoliczności, które sprawiają, że tak jest lepiej przejąć właśnie, powiedzmy, tą rolę mężczyzny, co też nie znaczy, że to jest zawsze super komfortowe, bo nie sądzę, żeby dla Noemi to było super, że ona teraz decyduje o tej rodzinie, ona musi się zatroszczyć, ona musi coś zrobić, żeby przeżyć.
Tak.
Na pewno gdyby jej mąż żył, to nie byłoby jej jakimś marzeniem czy pragnieniem, ale są takie sytuacje, kiedy tak trzeba i jakby kobiety dają radę, nie?
Tak, dokładnie.
To mi się też podoba w tej historii.
E, tym bardziej, że no właśnie to jest pewnego rodzaju odpowiedzialność, do której no, można, można zaryzykować stwierdzenie, że Noemi no, nie przywykła, prawda?
Mm.
Do, do pewnego momentu miała jakieś tam, miała, miała swoje miejsce, teraz właśnie wchodzi w nową rolę.
Mhm. Mhm.
A, i ta rola jest nawet nie tyle jakąś tam odpowiedzialnością tylko za mm, Wiem, najbliższy czas za życie, ale tak jak Paula powiedziała jakieś chwilę temu, że w sumie to wyznanie Rut jest niejako taką, takim wyznaniem wiary, taką przysięgą złożoną też niejako Bogu i tak ta odpowiedzialność za drugiego człowieka, którego w sumie chcąc nie chcąc, w sumie ciężko powiedzieć, jak było w przypadku Noemi, przyprowadziło się do Boga, no to tutaj też odczuwasz taki ciężar tej odpowiedzialności i Noemi musi temu sprostać.
Mhm. No. Mhm.
A i wydaje się ostatecznie, że, że jeżeli się to udaje, tym bardziej, że właśnie tak mówiliśmy w wersecie osiemnastym, decyduje się, okej, dobrze, to jeśli chcesz, to chodźmy razem.
To jest dla mnie właśnie takie ciekawe, że pomimo tych różnych doświadczeń, pomimo tego, że oni jednak wyszli z tego jakby swojego narodu, swojego ludu, są gdzieś indziej, to coś takiego musiało być w tej rodzinie, coś musiało być też w tej kobiecie Noemi, tak rozumiem, co sprawiło, że po pierwsze te y, jej synowe tak ją kochały, tak się przywiązały do niej, y, więc jakby te relacje, tak jak już mówiliśmy właśnie z perspektywy łaski, ale też y, jednak ten Bóg musiał być tam obecny na tyle, że Rut stwierdza, ja temu Bogu chcę służyć, jakby ja u tego Boga teraz będę szukać ratunku i, i wracamy do tego Boga, a nie do moich bogów, żeby oni nam pomogli, tylko właśnie do twojego Boga, do twojego ludu. Więc ym, ta rodzina, mimo że gdzieś tam, to jednak właśnie ma taki wpływ, jak mówiłeś, nie? Że przyciąga innych.
Wydaje mi się, że o tym też chyba zdarzy nam się powiedzieć jeszcze w kilku innych miejscach podczas studium tej, tej księgi, ale wydaje się, że w Księdze Rut tym bardziej widać, że to nie jest tak, że jakaś postać czy jakaś historia jest po prostu taka lub taka, tylko to po prostu się, to się dzieje, podejmujemy raz dobre, raz złe decyzje i no, można powiedzieć, że łatwo zaklasyfikować um, Elimeleka i, i Noemi jako, nie wiem, złych, złe małżeństwo, złych ludzi, bo w końcu opuścili e, ziemię Pana i poszli do Moabitów.
Mhm.
No ale z drugiej strony właśnie jak teraz widzimy, jednak ich życie tam w jakiś sposób przyciągnęło Rut do Boga Jahwe, więc mm, ach, czy to znaczy, że całe ich życie było złe?
Mm.
No niekoniecznie.
No.
A po prostu to mogli mieć różne okresy, prawda? Może już wychodzili na prosto, a później znowu coś się wydarzyło i to nigdy nie jest takie czarno-białe.
No. Tak chciałoby się, żeby to było takie czarno-białe, bo tak łatwiej jest, nie?
Tak.
Łatwiej sobie tak to poukładać, okej, ci byli źli, więc to się działo tam, tamto, a to tak właśnie nie jest.
Łatwiej się wtedy... Tak.
Nie? I, ale to też jest właśnie dla nas piękne, o czym jeszcze będziemy mówić.
<laughs>
Ale tak myślę jeszcze o tej Orpie i Rut. I fajnie ten werset piętnasty pokazuje chyba takie sedno tego, dlaczego te ich decyzje były takie różne. Bo jest powiedziane, że Orpa wróciła do swojego ludu i do swojego Boga, a Rut właśnie przyjmuje tego, tego innego Boga. I rzeczywiście to pokazuje, że to nie tylko Noemi, nie tylko ta relacja, nie tylko przywiązanie do człowieka sprawia, że Rut taką decyzję podejmuje, ale właśnie naprawdę to jest takie szczere nawrócenie się do Boga.
Czego Orpa po prostu nie przeżywa, nie doświadcza i wraca tam, gdzie jest to, co zna, nie?
Nie doświadczyłem. Mhm.
Więc to jest też takie fajne.
I dla, więc dla mnie to jest też takie, no po prostu, nie wiem, ży- życiowe, prawda? Gdy podejmujemy pewne decyzje, przeżywamy sytuacje, a życie jest takie, jakie jest i mm, w- mamy wpływ na ludzi taki, jaki mamy.
Mhm.
Dla niektórych nasze doświadczenie może być zmieniające życie, a niektórzy w ogóle się tym nie utożsamią, prawda? I czy to jest, y, nie wiem, czy w tym momencie m, w- możemy, mamy prawo mówić, że nie wiem, Orpa podjęła złą decyzję?
Mhm.
No niekoniecznie, no pewne życie, pewne rzeczy, które doświadczała, doprowadziły ją do tego, że, że, że jest w tym miejscu, w jakim jest. A, natomiast właśnie to, co powiedziała dla mnie Pa- Paula, jest dla mnie mega fajne, bo to pokazuje tą wielowymiarowość tej relacji, że to nie było tylko lubię cię jako przyjaciela, przyjaciółkę, synową, syn, y, synową matkę, cokolwiek, ale w tej relacji jednak jest jeszcze ten aspekt duchowy, który mnie pociąga na tyle, że jestem gotowy pójść w totalne nieznane.
Mhm. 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 Mhm.
I ta postawa Rut jest tutaj dla mnie niesamowita.
I w ogóle stać się takim najniższą klasą jakby społeczną w tym innym ludzie, bo będę jakimś uchodźcą, jakimś poganinem dla tych wszystkich ludzi, kimś pogardzanym w ogóle i jeszcze wdową.
To
I okej, jestem w stanie to zrobić, jakby iść za tym właśnie Bogiem w nieznane i to też podkreśla to, jak ona tutaj o tym mówi. Tak niech mi uczyni Jahwe i do tego dodaje, jeśli co innego niż śmierć oddzieli mnie od ciebie. To jest taka, taka przysięga, że ona naprawdę jest, mm, jakby tak mówi, że jak ja tego nie zrobię, to niech mi po prostu Jahwe zrobi co chce, że, że jakby ona jest gotowa znieść konsekwencje tego, jeśli postąpi inaczej.
Mm.
Po prostu to jest taka pewna decyzja, ona jest na to zdecydowana, to jest, to jest takie potwierdzone, nie? I ona chce za tym iść. To jest niesamowite.
I w sumie tak, y, od czego zaczęliśmy, teraz też możemy w sumie tym skończyć, bo ostatecznie mm, jest to dla mnie bardzo fajne, że Noemi przyjmuje to ostatecznie, nie?
Mhm.
I mówi, okej, w takim razie chodźmy razem. Więc daje, dała jej przestrzeń na to, a, i, i dalsza jej historia może być spleciona, y, spleciona ze sobą jeszcze bardziej.
Mhm. Mhm. Więc teraz będziemy chcieli modlić się i najpierw jest czas dla Was, a później pomodlę się ja.
Drogi Boże, bardzo Ci dziękuję za to, że możemy Ciebie doświadczać, możemy Ciebie poznać w różnych relacjach. Dziękuję Ci, że każdy z nas może być jak Noemi i przez swoje życie, przez swoją postawę, przez swoją rodzinę sprawić, że ktoś taki jak Rut zakocha się w Bogu i podejmie decyzję właśnie dla Ciebie. Dziękuję Ci za to, że w ogóle Ty nas, nas szukasz. Dziękuję Ci, że nieważne z jakiego jesteśmy narodu, jakiej, nie wiem, narodowości, jakiego języka, jakiej kultury, to Ty jakby dajesz nam opcję, że możemy przyjść do Ciebie i szukasz nas i, i stawiasz na naszej drodze ludzi, którzy pomagają nam Ciebie znaleźć. Proszę Cię, żebyśmy potrafili tak być zdecydowani na Ciebie, na Twoją drogę, żebyśmy potrafili iść tak w nieznane jak Rut, żebyśmy potrafili mm, nawet przyjąć jakieś najgorsze możliwości naszego życia, tylko po to, żeby za Tobą podążać. Więc daj nam, Boże, taką, takie zdecydowanie, daj nam też taką pewność co do właśnie tych naszych decyzji, bo może jeszcze gdzieś się wahamy, może w ogóle jeszcze nie podjęliśmy tej decyzji, żeby iść za Tobą. Proszę, żebyś, żebyś nam w tym pomógł. I, i dziękuję Ci bardzo za tą historię, bo ona nam też pokazuje, że, że Ty każdego z nas szukasz i że też taka przyjaźń, relacje, które możemy tworzyć między sobą, są niesamowitym narzędziem, które sprawia, że Ty możesz dotrzeć do jeszcze większej ilości osób. Boże, chwała Ci za to, wykorzystuj każdego z nas i też daj nam właśnie być tac-, takimi zdecydowanymi i pewnymi. O to Cię proszę w imieniu Jezusa. Amen.
Amen. Fajnie, że byliście razem z nami kolejnego dnia. Dobrego dnia, dalszej części jego Wam życzę. Życzymy i do zobaczenia już jutro.
Do zobaczenia!